Z rekordowej w tym roku puli 420 tysięcy złotych przyznano 10 półrocznych i aż 35 rocznych stypendiów w dziedzinie twórczości artystycznej, upowszechniania kultury i opieki nad zabytkami. Marszałek Artur Kosicki wręczył je wyróżnionym podczas uroczystości w Operze i Filharmonii Podlaskiej.
Podobną galę organizowaliśmy w Podlaskim Instytucie Kultury, to sobie powiedzieliśmy, że zabrakło trochę miejsca i potrzebna jest większa przestrzeń, bo tylu jest tych stypendystów. Szanowni Państwo, ja ze swojej strony w imieniu własnym całego zarządu województwa podlaskiego, ale też, tak mogę to powiedzieć, wszystkich mieszkańców, chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za to, co robicie dla podlaskiej kultury, sztuki, literatury, za to, co robicie, żeby o naszym regionie było słychać nie tylko w kraju, ale też za granicą. I po to jesteśmy my jako zarząd, żeby to docenić i też, żeby Państwu pomóc w tym. Szanowni Państwo, żeby nie rzucać słów na wiatr, rok temu mówiliśmy o tym, że postaramy się, żeby tym stypendium uhonorowani zostali praktycznie wszyscy, którzy przejdą ocenę formalną, oczywiście, jeżeli te działania będą trzymały odpowiedni poziom. No i oczywiście po mojej rozmowie z panią dyrektor widać, że tak jest. Mamy się czym szczycić, jesteśmy dumni z tego, co robicie. Także mam nadzieję, że za rok się spotkamy na dużej scenie i stypendystów będzie jeszcze więcej. To jest wyzwanie, prawda? <laughs> Tak. Szanowni Państwo, oczywiście jeszcze raz Wam z całego serca gratuluję. W tym roku przeznaczyliśmy na stypendium ponad 420 tysięcy złotych. W tamtym roku to było 200, lekko ponad 200 tysięcy złotych. Także podwoiliśmy tę sumę. Ale byśmy tego nie zrobili dzięki waszej ciężkiej pracy.
Jak mówili uhonorowani, wsparcie, które otrzymują od instytucji publicznych, jest bardzo ważne. Pozwala realizować pasje i doceniać miejsca, w których mieszkają i pracują.
W imieniu swoim i wszystkich stypendystów chciałbym serdecznie podziękować za otrzymane wsparcie. Kulturę trzeba wspierać. To dzięki niej jesteśmy w stanie poznać wyjątkowość miejsca, w którym żyjemy, wyjątkowość ludzi, krajobrazów, pejzaży, smaków, dźwięków, zapachów. Poza tym stypendium przyznane przez pana marszałka to szansa na sprawne podróżowanie po regionie, możliwość korzystania z profesjonalnego sprzętu, chociażby do nagrywania podcastów albo filmów, a także więcej czasu na realizację swoich pasji. Bardzo serdecznie dziękuję.
Wśród tegorocznych są także przedstawiciele ziemi łomżyńskiej. Julita Kaczyńska, wokalistka, która w 2012 roku brała udział w programie Must Be The Music, w 2021 roku brała udział w 12. edycji The Voice of Poland. W międzyczasie nagrała kilka piosenek z lokalnymi artystami, z którymi też koncertowała po całej Polsce.
Nie wystarczy ci to, co mam.
Nie mogłam dłużej kryć w to, co mam.
Justyna Kryszpin-Żmuda zajmuje się malarstwem, ceramiką. Od 20 lat pracuje z dziećmi i młodzieżą w szkole podstawowej w Piątnicy. Brała także udział w licznych ogólnopolskich plenerach malarskich. Robert Sokołowski od 10 lat prowadzi autorską galerię sztuki. Ma za sobą ponad 20 lat pracy twórczej. Realizuje także projekty malarskie w przestrzeni otwartej wielu miast i miejscowości. Tworzy w kilku technikach malarskich i rysunkowych. Tegoroczni stypendyści reprezentują szeroki zakres działalności twórczej, m.in. muzykę klasyczną, taniec, fotografię, literaturę, historię regionu czy malarstwo. Stypendia umożliwią im m.in. wydanie książek, płyt, przygotowanie filmów, wystaw, a także realizację zajęć artystycznych i edukacyjnych. Półroczne stypendium wynosi 7 tysięcy złotych, roczne 10 tysięcy. Na rok 2023 dostało je 45 osób, to prawie dwa razy więcej niż rok wcześniej, co cieszy marszałka województwa podlaskiego, ale przede wszystkim stypendystów.